Tak, jak zbierać złe dane w dobrym celu. I spróbuję dzisiaj powiedzieć o tym, kim jestem albo kim jesteśmy, tak na wstęp i omówić, o czym dokładnie będzie ta prezentacja i jaki ma związek z prezentacją, która była na What the Hacku trochę czasu temu. No i generalnie będzie o tym, jakie mamy źródła danych i gdzie te dane wysyłamy, w jaki sposób. Trochę już o tym wspominał Paweł i było też dużo pytań, które się do tego odnosiły, więc widać jest zainteresowanie. Nie będzie to bardzo techniczna prezentacja, w sumie to będzie w ogóle nietechniczna prezentacja, więc no, zazwyczaj się staram wrzucić też trochę assemblera, a tym razem tego nie będzie. No ale mam nadzieję, że będzie ciekawa dla wszystkich. Zobaczymy. Tak, no i kim jestem? Ja pracuję w CERT-cie, analizuję złośliwe oprogramowanie i w wolnym czasie zajmuję się CTF-ami ze swoją drużyną P4. I poza tym zajmowałem się też innymi rzeczami w życiu, jak Forum for Programmers, Googlem albo poprzednią pracą. No i o mnie to w zasadzie tyle i więcej skupmy się na tym, o czym będę mówił, bo to chyba ważniejsze. Czyli no właśnie, zazwyczaj jak ktoś mnie pyta, to mówię, że nie powtarzam prezentacji, no ale tutaj jest takie ale w tym przypadku, bo była taka prezentacja jak zatruć życie cyberprzestępcy na What the Hacku, która była dość ambitna i starałem się wtedy z Michałem opowiedzieć trochę więcej o tym, co robimy, jakie dane zbieramy i co z nimi można zrobić. Niestety z części tekstu musieliśmy zrezygnować wtedy i dodatkowo sama prezentacja była no media, więc jakby nie... Jestem zadowolony z tej prezentacji, ale jakby nie udało się poprowadzić tego w tą stronę, gdzie chciałem, więc zamiast próbować drugi raz, pomyślałem, że teraz pójdę w tą stronę, w którą tamtą prezentacja sama zboczyła z siebie, no i jakby lepiej to opiszę niż wtedy wyszło. No więc kim jesteśmy? Wyobrażamy sobie siebie mniej więcej tak, jak o sobie myślimy, to jakoś tak siebie widzimy, że jakby zbieramy te dane i wiemy wszystko o wszystkim, albo przynajmniej próbujemy. No ale żeby dojść do tego stanu, to musimy najpierw mieć właśnie jakieś dane wejściowe, bo jeśli nie będziemy zbierali żadnych danych, no to nic nie będziemy widzieć i będziemy ślepi, powiedzmy, w internecie. No więc podzieliłem te dane, które mamy, na trzy takie główne zbiory, czyli te dane, które konsumujemy od innych, czyli publiczne zbiory informacji i różne kręgi wymiany informacji, typu różne mispy na przykład, do których należymy, albo różne organizacje, które się z nami dzielą z własnej woli, feedy i tak dalej. Dalej są informacje, które pozyskujemy z złośliwego oprogramowania przez jakiś system analityczny typu Karton, o którym opowiadał Paweł, albo inne systemy, które z niego korzystają, IMWDB.
No i na koniec działania operacyjne, powiedzmy, czyli wykorzystywanie tych informacji już ręcznie przez analityków do zdobycia jeszcze większej ilości danych. No i te dane wysyłamy w różne miejsca, o tym też będzie dokładniej później, czyli no w zasadzie systemów jest masa, ale takich głównych, takie najważniejsze to dla mnie jest N6, MWDB i ludzie bezpośrednio, no bo nie wszyscy mają konta w tych dwóch systemach, a czasami trzeba wykorzystać te dane jednak i no, ręcznie się do kogoś odezwać, żeby nie zmarnowały się, jeśli wiemy o jakimś ataku na przykład poważnym. Więc po kolei. Publiczne zbiory danych. Co to jest i co w nich możemy znaleźć? No to są różne duże zazwyczaj zbiory danych, które są zazwyczaj dość niskiej jakości i mają dość mało metadanych, powiedzmy, no ale jest ich dużo i można pobrać terabajty malware'u na przykład z różnych publicznie dostępnych źródeł, albo na przykład domeny złośliwe i URL, czasami trochę więcej. Przykłady takich zbiorów, gdyby ktoś na przykład chciał zacząć dopiero swoją własną kolekcję malware'u, bo to jest pierwszy krok jakby, żeby na przykład wzbogacać dane, to trzeba najpierw mieć surowe dane. No to jest na przykład URLhaus. Bardzo go lubię, więc podałem na pierwszym miejscu, bo mają dość bogate, nie dość, że dzielą się domenami, to dzielą się też jakby próbkami, które udało mi się z tego pobrać, plus te domeny są dość wysokiej jakości, nie ma false positive'ów, więc gdyby ktoś miał korzystać tylko z jednego źródła danych na początek, to polecam właśnie to. Dalej mamy na przykład Malware Bazaar, który jest od tego samego autora, czy autorów i który jest tym samym, tylko że zamiast dla domen właśnie dla próbek złośliwego oprogramowania i ogólnie inne rzeczy od Abuse CH, czyli takiego zespołu szwajcarskiego, czy jednego człowieka. Dalej mamy już czysto do malware'u różne zbiory danych typu VX Underground, które w zasadzie zajmuje się tym, że co parę dni wrzuca zip z 40 tysiącami plików malware'u i analizami dla tych plików, czyli dla każdego pliku jest napisane, czym on jest. Być może nie jest to jakoś bardzo przydatne do ręcznej analizy, ale jest to w zasadzie otagowany zbiór złośliwego oprogramowania, który jest bardzo duży, więc przydaje się do na przykład wrzucenia go do jakiegoś systemu albo do machine learningu na przykład. Gdyby ktoś go chciał napisać jakąś pracę naukową, no to potrzebuje zazwyczaj dużej ilości próbek i często najprościej jest pobrać właśnie coś w tym rodzaju.
No i ostatni przykład to jest VirusShare, który jest oryginalną usługą dzielącą się złośliwym oprogramowaniem. Mają, nie wiem, no, dziesiątki terabajtów co najmniej, może setki danych z ostatnich 10 lat, więc jeśli ktoś chce mieć gigantyczny zbiór malware'u i ma dużo dysków, to polecam. Wada jest taka, że nie jest tam łatwo dostać dostęp, to znaczy teoretycznie wystarczy wysłać jeden mail, ale autor nie zawsze na niego odpowiada, więc niektórzy czekają przed miesiącami, żeby się dostać. No i to są przykładowe zbiory danych, które można mieć i one wszystkie udostępniają też pliki, a nie tylko hasze, no bo często jest tak, że bardzo łatwo jest dostać listę, nie wiem, 100 tysięcy haszy złośliwego oprogramowania, ale żeby pobrać te hasze, trzeba mieć jakąś usługę, która pozwala nam pobierać pliki po haszu. Najpopularniejsza i największa to jest VirusTotal i no właśnie ona jest dość droga, więc jeśli ktoś nie pracuje już w firmie, która ma dostęp do VirusTotala i ma dużą kwotę, to raczej ten sposób się nie nada, więc lepiej jest znaleźć źródła, które no, wysyłają nam też pliki. I no właśnie, na przykład taki URLhaus pozwala nam pobrać nie tylko pliki, ale też domeny, co jest fajne, bo jeśli ktoś chce na przykład zacząć je analizować, my na przykład mamy skrypt, który automatycznie monitoruje wszystkie takie domeny z URLhausa i sprawdza, czy udało mu się pobrać coś, co wygląda na złośliwy plik. Jeśli tak, to wrzuca do MWDB. Oczywiście, jeśli ktoś to zrobi, to trzeba pamiętać, że to jest dalej strona, która wrzuca złośliwe oprogramowanie, więc warto się nie zarazić tym plikiem, trzeba być ostrożnym. No i my zbieramy większość tych źródeł, albo i wszystkie, i wszystkie je wrzucamy do MWDB i w zasadzie to jest taki agregator w ten sposób tych feedów. Staramy się rzeczy, które uzyskujemy z publicznych feedów, oznaczyć jako publiczne w MWDB, więc jeśli ktoś tam ma konto i jakby nie każdy się może zarejestrować, ale staramy się wszystkim ludziom, którzy zajmują się malware'em, dawać konta, no to ma już tam dostęp i przy okazji te dane z MWDB idą też w większości do N6, więc jakby ludzie, którzy mają konto w N6, a jest to prostsze, w zasadzie są ostrzegani o tego typu rzeczach wcześniej przez nas. No ale same jakby hasze i domeny to nie jest dość mało, więc staramy się wyciągać, jakby wzbogacać te dane już własną analityką, bo każdy może zebrać sobie parę terabajtów danych, ale jakby z tego jeszcze nie ma dużego zysku, więc pierwszą rzeczą, którą robimy, jest wzbogacanie tego. No i co w ten sposób można wyciągnąć? Tu są przykładowe rzeczy opisane, typu URL i klucze komunikacji na przykład, i inne konfiguracje kampanii, też struktura botnetów, w tym IP-ki innych peerów w dotnecie, serwer CNC, i identyfikatory tego botnetu, jeśli jakieś są. W przypadku ransomware'u będą to często zahardkodowane klucze publiczne i pliki z żądaniem okupu, a w przypadku spambotów będą na przykład szablony wiadomości spamowych. Często też te dane są pobierane w CNC w drugim kroku, więc musimy się nauczyć komunikować z nim, żeby to dostać. No i ogólnie o każdym z tych punktów można by mówić bardzo dużo, ale kiedy zacząłem o tym myśleć, zorientowałem się, że już o tym mieliśmy prezentację. Na przykład jedną z Pawłem Srokoszem na BotConfie, który Paweł prowadził przed chwilą już jedną prelekcję tutaj, ja z nim prowadziłem na BotConfie parę lat temu na prezentację. Łukasz, który wcześniej pracował w CERcie, też miał parę prezentacji na BotConfie, kiedy jeszcze był w CERcie, też o malware'ze. Był też taki pan jak Maciej Kotowicz, który też na BotConfie, kiedy pracował w CERcie, mówił o malware'ze. Inni ludzie z CERtu też mówili o malware'ze na BotConfie, a poza tym o malware'ze mówiliśmy na przykład na Virus Bulletinie i na Secure. To jest w sumie tak naprawdę tylko Secure 2011, więc na Secure 2012 też mówiliśmy o malware'ze i 2013. I tak zacząłem sobie to wymieniać i doszedłem do wniosku, że mieliśmy już tyle prezentacji o malware'ze, że jeśli chcę to tak całościowo omówić, to nie mam za bardzo szans tego zrobić, więc omówię tylko wysokopoziomowo, jak to robimy, starając się jednocześnie nie powtarzać tego, co Paweł mówił dwie prezentacje dalej, czyli jak działa karton. No więc właśnie, jak można zrobić sobie taki pipeline do analizy złośliwego oprogramowania? Jak to wysokopoziomowo może wyglądać? No i wygląda to tak, że wrzucamy malware do MWDB cert.pl, naszej bazy danych dla złośliwego oprogramowania. On za pomocą kartona jest wrzucany do wielu mniejszych usług, typu, no właśnie, najważniejsze z nich to są sandboxy, czyli Cuckoo i DragWoof, czy Dracmon, zwał jak zwał, które odpalają go w kontrolowanym środowisku i robią odpowiednie dumpy pamięci. W przypadku Cuckoo to były nasze własne wewnętrzne modyfikacje, którymi się nie dzieliliśmy za bardzo. W przypadku Dracmona czy DragWoofa zopen source'owaliśmy nasze zmiany, więc jeśli ktoś ma bardzo, bardzo dużo cierpliwości i bardzo dużo czasu, może spróbować go postawić u siebie też, ale nie jest to proste, wiem, bo próbowałem. No i te wszystkie dumpy pamięci wrzucamy do ekstraktora, który wyciąga z nich te rzeczy, o których wspominałem na poprzednich slajdach, czyli klucze, domeny i tak dalej. Sam ekstraktor będzie publiczny, ale naszych modułów niestety nie jesteśmy w stanie, znaczy nie chcemy się nimi dzielić z różnych powodów. To jest jakby ta największa wartość, którą jakby tworzymy sobie wewnętrznie, czyli wiedza, jak z pliku ze zrzutem pamięci wyciągnąć takie dane, co z nimi później robić.
No i mając te klucze też mamy inny system jak mTracker, który wykorzystujemy do rozmawiania z serwerami CNC, które jakby używając tych danych są w stanie wyciągnąć jeszcze dodatkowe dane. No i jest więcej mniejszych kartoników, które korzystają, jako jakiś na przykład prosty są na przykład biorą skrypty, które należą do konkretnej rodziny malware'u, OSTAP w tym przypadku, i wykorzystując wiedzę, jak dokładnie działa OSTAP, wyciągają jeszcze dodatkowe dane, które są wzbogacane i wrzucane do MWDB z powrotem. No bo właśnie MWDB jest takim centrum wszechświata dla nas i wszystkie rzeczy, które wyciągamy, ostatecznie tam trafiają. <clears throat> No i przykładowo, żeby wyciągnąć konfigurację z jednego złośliwego oprogramowania, piszę moduły tego rodzaju. Jak tu jest przykład dla Citadela, który już jest bardzo archaiczny, czyli w przypadku, kiedy znajdziemy odpowiednie rzeczy w zrzucie pamięci za pomocą regulara, odpalamy trochę kodu, który wykorzystując nasze funkcje pomocnicze z biblioteki Maldak, która też jest opublikowana publicznie, wyciąga rzeczy typu klucz logowania albo jakby sam fakt potwierdzenia, że to jest ta rodzina, której się spodziewamy. Oczywiście to był bardzo prosty przykład, ale w praktyce te moduły są dużo większe i wyciągają dużo więcej rzeczy. No i ostatni typ danych, które zbieramy, jeśli można tak nazwać, to są dane, które już trzeba zebrać ręcznie, to znaczy wykorzystując tą inteligencję, powiedzmy, którą sobie gromadzimy w MWDB, wykorzystujemy ją do analizy konkretnych działań przestępców i dowiedzenia się czegoś więcej na temat ich kampanii i próby powstrzymania jej idealnie, albo nawet zatrzymania tej osoby, chociaż to oczywiście po pierwsze nie jest w zakresie działania mojego zespołu, taka współpraca z prokuraturą, a po drugie nie jest to proste, bo no tak, bo jeśli nawet ta osoba mieszka w Polsce, a nie zawsze tak się zdarza, niestety, no to samo dotarcie do tej osoby to jest jakby kulminacja wielu miesięcy co najmniej pracy. No ale w ten sposób jesteśmy w stanie dość łatwo relatywnie znaleźć na przykład wykradzione dane do logowania do różnych kont, stron albo banków, albo numery kart i wtedy już możemy powstrzymać jakąś operację typu fraud, zanim zostanie dokonana. Pod warunkiem, że zrobimy to odpowiednio szybko. No i część tych danych wrzucamy do MWDB, część wysyłamy do organizacji, które są z tym zainteresowane bezpośrednio, a część wykorzystujemy wewnętrznie. No i o tym starałem się mówić na tej prezentacji, o której wspominałem, jak zatrudnić się cyberprzestępcy. Nie wszystko się udało, ale jest w razie czego Coś o tym próbowaliśmy się podzielić, głównie na temat trojanów bankowych, a nie kart, ale no zawsze coś. No ale większość danych z tej kategorii, znaczy albo część danych z tej kategorii dostajemy też od ludzi, a nie za pomocą, jakby też są zebrane ręcznie, ale nie przez nas. To znaczy jest grupa zaufanych, powiedzmy, ludzi, która z nami współpracuje. Najczęściej dla non-profit tak zwany, czyli nic im za to nie płacimy, tylko kiedy oni mają jakieś dane, które nas interesują, to je nam wysyłają, a czasami my im. I takie struktury kontaktów działają zaskakująco dobrze, wbrew pozorom, i jakby często w ten sposób można bardzo dużo dobrego zrobić, że ktoś coś zgłosił. I czasami to są ludzie, których znamy jakby bardzo blisko, więc piszą do nas powiedzmy na jakiś bezpośredni kontakt, więc tak to działa, ale czasami to są zgłoszenia, które przychodzą przez publicznie dostępny formularz zgłaszania incydentu, co jest o tyle ciekawe, że no właśnie każdy to może zrobić i wydaje się, że ten formularz czasami może trochę sugeruje, że trzeba być jakimś ważnym podmiotem, żeby zgłosić, ale to jest nieprawda. Jest jako osoba fizyczna można jak najbardziej coś wrzucić. To nie jest tak, że to wtedy idzie do /dev/nulla. No i jeden z takich najczęściej ostatnio zdarzających się typów zgłoszeń to są domeny phishingowe, dla których mamy specjalny proces wewnętrzny i często jesteśmy w stanie od momentu zgłoszenia takiej domeny w ciągu kilku, kilkunastu minut, zależnie jak szybko ktoś na to popatrzy, ręcznie zweryfikować, że ta domena jest faktycznie złośliwa, zebrać odpowiednie dowody na to, gdyby ktoś to kiedyś chciał podważyć, zapisać je do archiwum i zablokować tą domenę przy pomocy naszej blacklisty wholecert.pl, z której korzysta parę dużych ISP, żeby automatycznie bronić swoich klientów. Więc jest to powiedzmy dość duży sukces, który w cudzysłowie udał się dzięki pandemii, bo wtedy nagle zostało to bardzo szybko przepchnięte, że musi coś takiego powstać i powstało w ciągu jakichś 2 tygodni. No ale okazuje się, że całkiem sporo ludzi udało się dzięki temu ochronić, powiedzmy. Więc wracając do poprzedniego slajdu, od którego zacząłem, to są dane, które mamy i które zbieramy. No i teraz o tym, gdzie je wysyłamy po kolei. No więc pierwszy, jeszcze mała dygresja, bo jest source i sink, więc source się tłumaczy jako źródło, a sink właśnie miał duży problem i Google mi w nim nie pomógł, nie za bardzo sobie mogłem z tym poradzić, więc jeśli jest jakiś polonista, który to czyta, to byłbym bardzo wdzięczny za pomoc na przyszłość, gdybym robił jakąś prezentację w języku polskim. Ja wybrałem sobie słowo ujście, bo wydawało mi się najbardziej pasować dla kontekstu, ale no nie pasuje idealnie.
Więc pierwsze ujście to jest N6, do którego staramy się wrzucać wszystkie dane, na które można łatwo automatycznie zareagować. To jest taka kolejka zdarzeń, która działa na poziomie IP-ków i domen, czyli jeśli wiemy, że na przykład jakieś złośliwe zdarzenie dotyczy danego IP-ka, no to automatycznie ostrzegamy ludzi, którzy zarejestrowali się w N6 i oznaczyli, że ten IP należy do ich sieci. Więc tak, no to działa tak, że najlepiej przedstawia to obrazek, który N6 ma na swojej własnej stronie, n6cert.pl. Czyli do N6 wrzucamy wszystko, wszystko. N6 to taki wielki bęben jak w pralce i to sobie mieli i wysyła po HTTPS-ie do różnych organizacji, które się zarejestrowały, czyli ISP, inne certy, no i większe organizacje jak banki na przykład. I działa na poziomie IP-ków, to już wspomniałem, czyli na przykład jeśli wiemy, że serwer o IP-ku 85255888 należy do jakiegoś botnetu, to wrzucamy tę informację do N6. Jeśli właściciel tej sieci jest zarejestrowany w N6, to dostaje tę wiadomość mailem albo przez panel N6, który też udostępniamy. I jako przykład takiej integracji, który bardzo mi się spodobał, a który jest z życia wzięty, opowiadał mi o tym znajomy analityk z CERT-u, to był sobie analityk, który korzystał ze swojego, który miał serwer i korzystał z niego jako VPN-a, ze swojego prywatnego serwera, swoją drogą, ale no już pomińmy to, i wykorzystywał go do analizy malware'u, czyli ten serwer, skoro się łączył przez ten serwer jako VPN, no to łączył się tak naprawdę z malware'em ze swojego serwera. No i ciekawe jest to, znaczy no to jeszcze nic dziwnego, że dostał mail z abusem od swojego właściciela swojego serwera. No i to jest taka dość typowa sytuacja, że serwer robi coś złego i dostajemy mail z abusem. Ale dla mnie jest o tyle ciekawa, że jestem w stanie sobie wyobrazić dość dokładnie, co się stało pod spodem w tym przypadku, bo skądinąd wiemy, że ten malware połączył się do sinkhole.cert.pl, więc to zdarzenie, które zapoczątkowało cały ten ciąg przyczynowo-skutkowy, to jest połączenie do naszego sinkhola. Skąd ta informacja poszła do N6 bezpośrednio, no bo nasz sinkhole tam wrzuca te wszystkie informacje, a N6 z kolei wysłało tam wiadomość do BSI, no bo serwer jest w Niemczech, więc jakby oni odpowiadają prawdopodobnie za ten zakres IP-ków, a oni już to sobie zrutowali z kolei wewnętrznie do Hetznera, który był właścicielem serwera, prawdopodobnie korzystając w dodatku z IntelMQ, więc taka dość skomplikowany strumień, no, pipeline tutaj zaszedł i aż nie Kiedy się na to patrzy od środka, no to czasami się nie wiadomo, czy to działa, czy nie działa, jakieś eventy idą, czasami dochodzą, czasami nie, no ale okazuje się, że faktycznie to działa i jeśli ktoś zrobi coś głupiego albo przypadkowo odpali jakiś malware, to faktycznie dostanie o tym informację, przynajmniej w tym przypadku. Więc no, okazuje się, że czasami to N6 działa. Nie żebym wątpił. Dalej mamy MWDB, które jest innym ujściem i które jest związane z N6, ale zupełnie inne dane tam trafiają. To znaczy MWDB, jeśli już, to jest źródłem dla N6, a nie odwrotnie. Do MWDB wrzucamy głównie informacje i same próbki malware'u i tam wrzucamy wszystko, co nam się udało dowiedzieć o danej próbce, więc jest to przydatne dla ludzi, którzy chcą wiedzieć coś więcej o malware'ze, ale trzeba zaznaczyć, że to nie jest informacja, która jest równie dobra jak na przykład antywirus, to znaczy staramy się bardzo głęboko analizować każdą próbkę i wykorzystać i wyciągnąć z niej dużo informacji typu na przykład jakie są serwery CNC albo jak dokładnie wygląda klucz używany podczas komunikacji, albo w jaki sposób jest generowane domeny przez algorytm DGA, co jest faktycznie ciekawe dla nas, ale dla większości ludzi, powiedzmy, w większości przypadków ludzie chcą wiedzieć, czy faktura, którą dostali, jest złośliwa, czy nie, a MWDB niekoniecznie odpowiada na to pytanie. To znaczy, jeśli ktoś wrzuci fakturę z rodziną, której nie wspieramy, to po prostu nic nie wyświetlimy, więc warto sobie zdawać sprawę z tych ograniczeń i jakby nie próbować go do tego używać, dlatego też staramy się dostęp dość regulować, żeby ktoś nie strzelił sobie przypadkowo w stopę, nazwijmy to tak, tym systemem. Ale no mamy bardzo dużo użytkowników z innych firm AV na przykład, albo certów, którzy wykorzystują go w ten sposób, w jaki się spodziewamy i w ten sposób oni wrzucają nam próbki, dzięki czemu my jesteśmy w stanie się z nimi podzielić tym, co na ich temat wiemy i jednocześnie mamy dopływ nowych próbek, więc powiedzmy obie strony na tym zyskują w tym przypadku. No i strona wygląda mniej więcej tak. Tu już nie będę powtarzał po Pawle, ale generalnie to jest i po sobie, to jest baza danych malware'u razem z konfiguracją i relacjami rodzic-dziecko dla plików, do których można dowiązywać dodatkowe dane, typu tutaj na przykład szablon spamowy albo konfiguracja bota, można wrzucać tagi, komentarze, metadane i tak dalej. No i mamy własny język zapytań, żeby było łatwo znaleźć odpowiednie próbki. I tak wygląda przykładowy konfig na przykład dla jakiejś próbki ISFB, z tego co pamiętam. Czyli mamy serwery CNC, IP-ki, o IP Service to jest przykład rzeczy, która jest może trochę ciekawa dla analityka, a w ogóle nie ciekawa dla kogoś, kto chce tylko wiedzieć, czy ta próbka jest złośliwa, czy nie.
No i mamy tu też status analizy kartona, która jakby wiąże te dwa systemy, czyli wiemy, jak dokładnie poszła analiza danej próbki zawsze. No i inne ujścia to są małe systemy i systemiki, których mamy masę, być może nawet aż za dużo, jak Paweł mówił, ale no nie potrafimy się czasami zatrzymać. No i największe z tych małych systemów, które mi przychodzą do głowy, to jest holcert.pl, czyli ta lista domen zakazanych, <clears throat> czyli lista domen phishingowych, tak? I injectcert.pl, czyli usługa, dzięki którą dzielimy się samymi injectami z organizacjami, które są tym zainteresowane, bez niekoniecznie przy pomocy MWDB, żeby nie mieszać w tego modelu uprawnień MWDB, który jest dość skomplikowany. No i MISP, do którego wrzucamy dane, ale na razie mało kto ma do nich dostęp. W zasadzie głównie ciągniemy dane od innych do naszego MISP-a, niż dzielimy się tym, co sami tam wrzucamy. Może to się zmieni w niedługiej przyszłości, ale to niekoniecznie zależy też wszystko ode mnie, no zobaczymy. No i ostatnie ujście, które jest last but not least, jak to się mówi, nie, które jest bardzo ważne, no to jednak znikomy procent ludzi ma konto w N6 albo MWDB, tak procentowo w skali Polski powiedzmy. No jednak atak może dotknąć każdego i chcemy, a pewnie nawet mamy obowiązek reagować w takim przypadku. Więc kiedy wiemy na przykład, że jakaś konkretna organizacja jest zainfekowana i że możemy coś z tym zrobić, no to staramy się nawiązać kontakt bezpośrednio z taką osobą. Mamy do wyniku ustawy o KSC mamy kontakty do bardzo wielu podmiotów, więc często jesteśmy w stanie w zasadzie napisać do odpowiedniej osoby, która zareaguje bez zadawania zbędnych pytań bardzo szybko. No jeśli nie, to trzeba kombinować. Czasami zdarzało się, że pisałem na formularz kontaktowy na jakiejś stronie informację, że no mają Państwo problem, tak? I jeśli w razie czego proszę się do mnie odezwać na taki mail i odpisywała pani wyraźnie, no, zajmująca się zazwyczaj raczej obsługą klientów, którym się nie podoba ich produkt, niż takimi włamaniami i dopiero ona mnie przekierowywała do odpowiedniej osoby. No ale jakby zazwyczaj w ten sposób da się wszystkie dane przekazać i najszybciej rozwiązać problem. Więc to nie tak, że tylko systemów używamy, chociaż bardzo je lubimy. No i skończyłem trochę przed czasem, ale myślałem, że mam za dużo slajdów, jednak nie miałem. Chciałem podziękować CERT-owi za to, że się udało tego dokonać. Jak patrzyłem na te prezentacje, które robiliśmy przez te ostatnie lata, to aż się zdziwiłem, że tyle ich było. Dziękuję też Unii Europejskiej, tak myślę, bo większość tych projektów jest finansowana prawdopodobnie z Unii Europejskiej, nie jestem pewien dokładnie które, ale już nie wiem też, jaki procent mojej pensji z tego idzie, ale prawdopodobnie jest bardzo wysoki.
I tyle. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, których się wstydzi teraz zadać, może zawsze napisać do mnie. Dziękuję.